Listopada 2024 roku. Naczelny Sąd Administracyjny w składzie sędzia NSA Jerzy Stankowski, sędzia NSA Grzegorz Czerwiński, sędzia WSA Marta Laskowska-Pietrzak po rozpoznaniu w dniu 26 listopada 2024 roku na rozprawie w Izbie Ogólnoadministracyjnej skargi kasacyjnej Pietrzak BB spółka K z siedzibą w Katowicach od wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gliwicach z dnia 27 maja 2024 roku, sygnatura akt 2 SA łamane GL 1093/23 w sprawie ze skargi Anny Marycz, Jolanty Wójtowicz i Łukasza Woźniaka na uchwałę Rady Miasta Katowice z dnia 9 maja 2023 roku numer rzymskie L 10 3 łamane 1320/23 w przedmiocie ustalenia lokalizacji inwestycji mieszkaniowej. Punkt pierwszy. Oddala skargę kasacyjną. Punkt drugi. Zasądza od Pietrzak BB spółka K z siedzibą w Katowicach na rzecz skarżącej Anny Marycz kwotę 360 zł tytułem zwrotu kosztów postępowania kasacyjnego. Punkt trzeci. Zasądza od Pietrzak BB spółka K z siedzibą w Katowicach na rzecz skarżącej Jolanty Wójtowicz kwotę 360 zł tytułem zwrotu kosztów postępowania kasacyjnego. I punkt trzeci. Zasądza od Pietrzak BB spółka K z siedzibą w Katowicach na rzecz skarżącego Łukasza Woźniaka kwotę 360 zł tytułem zwrotu kosztów postępowania kasacyjnego. Proszę zająć miejsca. Będą podane krótkie motywy ustne uzasadnienia wyroku. Szczegółowe uzasadnienie zostanie sporządzone na piśmie, gdzie będzie stronom doręczone. Potem jak już będzie orzeczenie zanonimizowane, również jest dostępne będzie na stronach internetowych. Przede wszystkim sąd podziela pogląd Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, że skarżący mają przymiot strony, ponieważ mają interes prawny i w sposób wykazano, że może nastąpiło jego naruszenie. Już nie cytując i nie cytując orzeczeń i pojęcia, kiedy przysługuje legitymacji procesowej, podzielając ten pogląd przedstawiony przez WSA i cytowany w orzeczeniu Naczelnego Sądu Administracyjnego, trzeba jeszcze dodać, że działki będące własnością skarżących nie są objęte, z tego co ustaliliśmy, ustaleniami miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Nie budzi wątpliwości w ocenie Naczelnego Sądu Administracyjnego, że przeznaczenie określonego terenu pod zabudowę mieszkaniową jednorodzinną, szeregową, bliźniaczą może mieć wpływ na przyszły sposób zagospodarowania nieruchomości będących własnością Chociażby w ten sposób, że nowa zabudowa powstała na podstawie zaskarżonej uchwały będzie miała wpływ na ustalenie parametrów zabudowy w przypadku, gdyby skarżący wystąpili o ustalenie jakichś warunków zabudowy, rozbudowę swojego domu czy coś podobnego. Bezpośrednie sąsiedztwo terenu przeznaczonego pod zabudowę jednorodzinną ma zatem realny wpływ na wykonywanie prawa własności przez właścicieli nieruchomości. Planowana inwestycja dotyczy zabudowy mieszkaniowej jednorodzinnej, szeregowej i bliźniaczej, obejmującej maksymalnie 96 lokali mieszkalnych i maksymalnie 144 miejsca postojowe. Sąd pierwszej instancji zasadnie przyjął, że nie pozostanie ona bez wpływu na sposób wykonywania prawa własności przez skarżących, co choćby związane było ze zintensyfikowaniem użytkowania wyżej wymienionych działek. I ten przymiot strony. Jeżeli chodzi o teraz zarzut naruszenia artykułu 7 ustęp 4 i artykułu 8 specustawy, chodzi, że ten obowiązek uzasadnienia uchwały. Prawdą jest, że żaden przepis nie nakłada takiego obowiązku, ale w orzecznictwie Naczelnego Sądu Administracyjnego wskazuje się, że brak uzasadnienia uchwały nie w każdym przypadku stanowi na tyle istotną wadę, że jej wystąpienie rodzi konieczność wyeliminowania takiego aktu z obiegu prawnego. Dopiero jednoczesny brak uzasadnienia uchwały oraz całkowity brak w aktach sprawy jakichkolwiek informacji dotyczących merytorycznych powodów podjęcia aktu przez organy gminy powoduje istotną wadliwość uchwały uzasadniającej stwierdzenie jej nieważności. Takie już stanowisko zostało wyrażone również w wyroku NSA z dnia 8 czerwca 2006 roku. Pamiętajmy, że tu też rozpatrujemy tą sprawę i bierzemy stan prawny istniejący w dacie podjęcia uchwały, ponieważ te przepisy, one uległy tam zmianie. I teraz, jak wynika z artykułu 7, ustęp 4, zdanie drugie specustawy mieszkaniowej, w brzmieniu obowiązującym w dacie podjęcia uchwały Rada Gminy, podejmując uchwałę w sprawie zgody na lokalizację inwestycji mieszkaniowych, powinna brać pod uwagę stan zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych na terenie gminy oraz potrzeby i możliwości rozwoju gminy wynikające z ustaleń studium, uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego. Motywy, jakimi kierowała się Rada Miasta przy ocenie potrzeb mieszkaniowych mieszkańców i poziomu ich zaspokojenia, powinny zostać uzewnętrznione w uzasadnieniu projektu uchwały. To, co się działo na poszczególnych sesjach Rady, nie ma znaczenia. To powinno znaleźć w tej konkretnej naszej sprawie Odzwierciedlenie w uzasadnieniu. Słusznie podkreślono, że uzasadnienie tego, czy tam projekt do projektu uchwały tego nie zawiera, albowiem to uzasadnienie faktycznie ogranicza się do określenia przebiegu postępowania. I dlatego też sąd tu podzielił to stanowisko, że w tej konkretnej sprawie, bo nie możemy przesądzać o innych sprawach, to uzasadnienie nie spełnia wymogów i powoduje, że ta podjęta uchwała dotknięta jest już istotną wadą. Jeżeli chodzi o artykuł 17 ustęp 2 spec tej ustawy mieszkaniowej, nie będę czytał i cytował tego artykułu, ale tu jest również należy stwierdzić, że zgodnie z artykułem 17 ustęp 4 ustawy mieszkaniowej inwestycję mieszkaniową wielorodzinną lokalizuje się na terenie zapewniającym dostęp do urządzonych terenów wypoczynków oraz dostęp do szkoły. Zgodnie z artykułem 19 ustęp 1, tak nazwiemy to specustawy mieszkaniowej, standardy, o których mowa w artykule 17 ustęp 2, 4, 6 i 7 obowiązują, o ile gmina nie określi w drodze uchwały lokalnych standardów urbanistycznych w zakresie parametrów określonych w ustępie 2. Rada Miasta w Katowicach odrębną uchwałą określiła lokalne standardy urbanistyczne na terenie miasta Katowice. I uchwała ta jest aktem prawa miejscowego. I w paragrafie pierwszym tej uchwały określono, że inwestycję mieszkaniową lokalizuje się w odległości nie większej niż 750 metrów od szkoły podstawowej, która jest w stanie przyjąć nowych uczniów w liczbie dzieci stanowiącej nie mniej niż 10% planowanej liczby mieszkańców inwestycji mieszkaniowej oraz na terenie zapewniającym dostęp do urządzonych terenów wypoczynku. Dodatkowo należy zaznaczyć, że stosownie do artykułu 17 ust. 10 tej ustawy specustawy odległości, o których mowa w ustępie 2 i 4, ustala się licząc od granicy inwestycji mieszkaniowej drogą dojścia do obiektu, ciągiem pieszym albo pieszą jezdnym, do którego ma być zapewniony dostęp, w tym obiektu położonego na terenie inwestycji, a zgodnie z artykułem 17 ust. 5 specustawy wymogi, o których mowa w ustępie 1, 2, 4, 4a i 4d można spełnić zarówno w oparciu o infrastrukturę istniejącą w dniu składania wniosku o ustalenie lokalizacji, jak i w oparciu o infrastrukturę planowaną do realizacji. W ocenie Naczelnego Sądu Administracyjnego zasadnie sąd pierwszej instancji przyjął, że odległości w tej niniejszej sprawie nie zostały zachowane przez inwestora. Wyznaczana przez niego droga dojścia dzieci do szkoły prowadzi przez prywatne nieruchomości zarośnięte roślinnością oraz przez tereny zabudowane. W jednym z miejsc, jak wynika z akt sprawy, przegrodzona jest murem o wysokości 2 metrów.
Zatem wyznaczona przez inwestora droga nie spełnia na całej swojej długości wymogu ciągu pieszego lub ciągu pieszo-jezdnego, czyli chodnika lub chodnika z jezdnią dla ruchu pojazdów. Naczelny Sąd Administracyjny podziela stanowisko sądu pierwszej instancji, iż podniesione przez inwestora w piśmie z dnia 12 kwietnia 2024 roku argumenty dotyczące długości dojścia dzieci do szkoły wskazują, że dojście dzieci do szkoły zostały w większości wyznaczone w śladzie niefunkcjonalnej linii kolejowej przez działki miejskie i prywatne. To jest nie przez istniejący ciąg pieszy lub pieszo-jezdny. Wprawdzie rację ma skarżący kasacyjnie, że spełnienie omawianych warunków może nastąpić w oparciu o infrastrukturę planowaną do realizacji, jednak nie wykazała, że w tym przypadku do takiej realizacji dojdzie. Nie jest przy tym wystarczające powołanie się na zgodę właściciela nieruchomości na przechód. Zgoda taka nie stanowi gwarancji realizacji ciągu pieszego lub pieszo-jezdnego. Mankamenty uchwały w tym zakresie zdaje się dostrzegać również skarżąca kasacyjnie, która w uzasadnieniu skargi kasacyjnej wskazuje, to tu się pani podkreśliła, że nawet gdyby uznać, że droga ta minimalnie dłuższa, wskazując na 762 metry lub 862, to jednak nie na tyle, by uznać za uchwałą niezgodną z prawem. Sama skarżąca to wskazuje, w związku z tym należy podzielić poglądy Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, że te standardy w zakresie odległości nie zostały dochowane. Jeżeli chodzi o naruszenie przepisów postępowania artykułu 80 KPA, to nie jest on uzasadniony. Sąd w pełni tutaj uznał, że te przepisy nie zostały naruszone, a sprawa została dostatecznie wyjaśniona. Jeżeli chodzi o naruszenie artykułu 147 w związku z 94 ust. 2 ustawy o samorządzie gminnym, należy wskazać, że przepis artykułu 147 paragraf 1 należy do tzw. przepisów wynikowych, a co za tym idzie, znajduje on zastosowanie w sprawie, jeżeli wskutek przeprowadzonej kontroli sąd pierwszej instancji stwierdzi istnienie naruszeń prawa przez organy administracji publicznej w stopniu uzasadniającym uwzględnienie skargi. Tym samym nie można zarzucać sądowi naruszenia przepisu prawa, jeżeli wcześniej nie wykaże się, że w sprawie nie doszło do naruszenia prawa, a tego, jak wyżej wskazano, we wniesionej skardze kasacyjnej nie uczyniono. Podobnie w przypadku jest artykuł 94 ust. 2 ustawy o samorządzie gminnym, będącym przepisem szczególnym w stosunku do artykułu 147 paragraf 1 PPSA. Również od strony formalnej prawidłowo jest rozstrzygnięcie sądu, że stwierdzono nie nieważność zaskarżonej uchwały, ale z uwagi na upływ określonego terminu stwierdzono, to wtedy orzeka się o niezgodności z prawem, co prawidłowo sąd uczynił. Reasumując, sąd nie podziela zarzuty skargi kasacyjnej. W związku z tym skarga kasacyjna z tych przyczyn podanych powyżej podlegała oddaleniu. O kosztach, z uwagi, że odpowiedź na skargę została złożona w terminie, należą się każdemu ze skarżących koszty zastępstwa procesowego za udział w niniejszej sprawie, to zgodnie z przepisami 360 zł. Szczegółowe uzasadnienie będzie, jak już mówiłem, sporządzone na piśmie i doręczone stronom z urzędu. To wszystko. Zamykam rozprawę. Dziękuję za uwagę.